Siemanko ludziska, tu doktor Pixel sześćdziesiąt sześć, a to kolejny, a to nie jest kolejny z naszych odcinków, ponieważ to jest odcinek związany z konkursem, który, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. E, chodzi o konkurs Dziwne Pomysły, tak. E, tak się nazywa ten konkurs. W tym konkursie musicie nagrać filmik, na przykład jak jecie łyżkę cynamonu. Na przykład, nie wiem, sprawdzacie mit, czyli że, nie wiem, e, powiedzmy, ktoś tam nagrał na YouTubie, że nie da się wypić, e, wypić, że nie da się zjeść kwasku cytrynowego i połknąć. Wy mi to możecie nagrać i pokazać. Ja nagrodą jest, y, macie wybór. Jest tak. Y, Gift code. Y, dwa. G, y, druga nagroda to jest y, jakaś gra i polecenie. A trzecia nagroda to jest y, nagranie ze mną jakiegoś odcinka i polecenie. Y, dobrze, to y, trzeba zgłoszenia proszę składać do e, dwudziestego drugiego sierpnia. Ja wam dziękuję za uwagę, żegnam was, na razie, papa. A i zgłoszenia do konkursu wysłać jako odpowiedź wideo do tego filmiku. Dziękuję, na razie, papa. Papa.